Cześć, witam Was wszystkich z Obiszowa w Zagłębiu Miedziowym. Dzisiaj jest wyścig szosowy, jutro jest wyścig MTB z cyklu Bike Marathon, tu jest szosowy klasyk Via. I dzisiaj usłyszycie, na jakich siodłach ścigają się kolarze w Polsce. Myślę, że bardzo ciekawe wywiady, różne modele siodeł, różne firmy. Zapraszam na film. Pierwszy wywiadowany dzisiaj nasz Mateusz, niesamowicie mocny kolarz szosowy. Pytanie dzisiaj jest bardzo proste. Na jakim siodle jeździsz?
Dzień dobry. Na Selle Italia X. To jest stokowe siodełko montowane fabrycznie w tych rowerach.
A rower to Canyon Ultimate. Na kołach Evanlite'a oczywiście. Powiedz mi, jak się na tym jeździ i zerknę jeszcze, jak masz je ustawione. Ustawione masz bardzo fajnie. Przód tego siodła od tego miejsca masz delikatnie w dół.
Tak.
No i to jest spoko. I wygoda, masz jakieś dyskomforty, coś się dzieje?
Wygoda tak 7 na 10.
Czyli nie maks.
Nie, nie jest to maks, nie jest to najwygodniejsze siodełko, na którym jeździłem. Planuję jego zmianę, ale jak na razie tak do 3,5 godziny ten komfort jest znośny.
Znośny. No dobra, okej, super. A na co planujesz zmianę? Na czym ci się lepiej jeździło?
Nie pamiętam modelu, ale też tej samej firmy ze skórzaną wyściółką.
Dobrze, jeszcze ostatnie pytanie, szerokość tego siodła. Kojarzysz?
145.
145? Tak podejrzewałem. Dobra, dzięki Mateusz.
Pozdrawiam.
Cześć, przedstaw się widzom kanału Road Racing.
Cześć, Bartek Żmidziński, El Martin.
Bartek, pytanie jest dzisiaj proste. Jeździsz na rowerze Speca, to jest S-Works SL7. Na jakim jeździsz siodle?
Obecnie mam Fizik. To jest siodełko z czasówki, które ściągnąłem.
Mhm.
Nawet fajne, bo krótkie i szerokie. A wcześniej miałem parę innych siodełek. Berka też jeździłem, tego plocha krótkiego, ale niestety mi gdzieś na dziurach na wyścigu w Austrii pękło łączenie karbonu z tą całą skorupą.
Strzeliło. Skorupą.
Skleiłem to, ale siodełko już miałem akurat wymienione na to, także też pasuje fajne.
Mhm. A to jest Fizik Argo, z tego co widzę, tak?
Tak.
Wersja szosowa.
Tak. Bardzo wygodne i to, co sobie bardzo cenię w tym, przód, tył,
Można się lekko przesunąć.
rotacja miednicy, jak się składam na manetkach, żeby mieć kąt prosty na ręce, gdzieś tam, żeby aerodynamiczną pozycję mieć, to bardzo fajnie mogę sobie tutaj przód, tył miednicą ruszać i nic nie uwiera.
Na tym siodle to wychodzi.
Też jest bardzo ciekawy, fajny, szeroki kanał. No taki standard w dzisiejszych czasach, nie?
Ale bardzo dobrze zrobiony.
Tak.
Ciekawostka dla Ciebie? Mam 4 takie siodła.
<laughs> No, nie jest to drogie siodełko, także łupie je mocno.
<laughs> Nie jest to drogie siodło, a jest to siodło mega wypasione.
No.
Naprawdę. I w przypadku tego siodła już ten bazowy model robi robotę. Nie trzeba, chyba że ktoś te, próbowałem też te trochę droższe brać, ale tam różnice w wadze są tak niewielkie i praktycznie niczego nie zyskujesz, nie? Przy naszej wadze, przy tym bardziej przy mojej, to wiesz, no nie, chodzi mi o to, że na tym siodle kończę 60-kilometrowy wyścig i czuję się dobrze, czuję się komfortowo.
Zobacz na mnie, gdzie jest waga? Tak. Tak. Ja mam jeszcze jedno siodełko Pro, też podobnej geometrii, Stealtha, tak.
Stelta.
Ono jest też chyba nawet krótsze niż to.
Mhm, ale to nie jest wcale zaleta, że jest krótsze, bo tu jest się troszeczkę gdzie przesunąć, nie?
Także no. Ale właśnie w tamtym ja miałem coś takiego, że jak widzisz, ja mam drop dosyć Pory między siodełkiem a kierownicą.
Mhm.
Przy dłuższych jazdach bolała mnie trochę część tylna ciała po prostu, nie?
Jasne.
Na tym jest troszeczkę lepszy komfort, tak na razie.
Spoko. Bardzo dziękuję i życzę powodzenia w dalszej części sezonu.
Dziękuję ślicznie.
Nasz kolarz Tomek Malinowski z Wrocławia i jego Giant TCR. Tomku, na jakim siodle się ścigasz?
Ja jeżdżę na siodle ProVibe, jest to model z takimi zaokrąglonymi bokami i z fajną taką dziurą w środku.
Mhm. To jest jakiś następca Pro Stealtha?
To jest chyba nawet Pro Stealth, wydaje mi się, Pro Performance prawdopodobnie.
Mhm.
Wziąłem to ze względu właśnie na te boki, które tak opadają i pozwala mi to na bardzo wygodną pozycję, zarówno na tyle, jak i ku przodowi, kiedy jestem trochę bardziej w aeropozycji.
Dokładnie. Okej, Tomek, a powiedz mi, jak ci dzisiaj poszło?
Jestem z siebie zadowolony, starałem się skakać, testować. Siódmy Open, czwarty w kategorii, przegrałem o pół koła podium. Natomiast starałem się jechać aktywnie i z przodu i to mi się z pewnością udało.
I to widziałem na własne oczy.
Dokładnie tak.
<laughs> Gratulacje, Tomek.
Dziękuję.
I pozdrawiamy przy okazji Kamila.
Pozdrawiamy Kamila, kuruj się, bracie.
Kuruj się. Dobra, hej. Cześć.
Dzień dobry.
Przedstaw się widzom kanału Road Racing.
Nazywam się Wiktoria Gładosz.
Skąd jesteś?
Z Nielubi.
I jaki team?
Lux ETB Team.
A, czyli team MTB. Czyli jutro będziesz się ścigać na Bike Maratonie.
Tak.
Powiedz mi, to jest chyba Emonda, tak?
Tak.
Na jakim siodle się ścigasz?
Bontrager Elo 145.
145. I jak z komfortem?
O, powiem, że bardzo wygodne siodełko, najwygodniejsze, jakie do tej pory miałam we wszystkich rowerach, już na takim tylko jeżdżę.
Mhm. Czekaj, jeszcze sobie zobaczę, jakie masz ustawione. No okej, tak w sumie jak producent zaleca, bo producent zaleca po całości 2 stopnie w dół.
Dokładnie tak.
Sama sobie to ustawiałaś, czy na jakimś bike fittingu byłaś?
Nie, bike fitting.
Na bike fittingu. A widzę, że w rowerze masz pełną tarczę. Co to za pomysł?
Po prostu pod pomiar mocy nie dało się inaczej i musiała być taka pełna.
To pasowało. Musiała być pełna tarcza. No ale to nie jest wada. Rower powinien być pół wata szybszy.
Dokładnie.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
A tu widzimy siodło Selle Italia SLR na karbonowych prętach. Super lekkie siodło, bo naszemu kolarzowi road racingu pokażę Wam całą jego orbę. Zależy na niskiej wadze tego roweru. On lubi takie klasyczne, lekkie szosy do ścigania. I z tego, co opowiada, no różne dystanse już na tym jechał, 320 km również, ale nie jest to najbardziej komfortowe siodło, co jeśli o mnie chodzi, to doskonale widzę dlaczego. Okej, no ale na takich siodłach też się ludzie ścigają. Selle Italia słynęła kiedyś z super lekkich siodeł i nadal słynie. Jest dosyć popularna, ale mam wrażenie, że jej design no nie jest najwygodniejszym designem, jaki jest na rynku. Cześć, przedstaw się widzom kanału Road Racing.
Cześć, jestem Łukasz Gładosz.
Rozumiem, ten sam team, ta sama miejscowość.
Dokładnie tak.
I widzę, że to samo siodełko. Powiedz mi, czy próbowałeś coś innego włożyć do Emondy? Coś innego spróbować? Inne siodło?
Nie, nie próbowaliśmy nic innego wkładać, bo te siodełka są wygodne.
Mhm.
I mieliśmy inne siodełka, ale nie pasowały nam, a tu naprawdę w tej Emondzie jest ok i Trek ma fajną rozmiarówkę, nie?
Jest ok. No to na pewno, bo ma więcej tych rozmiarów.
Tak, że idzie dopasować rower, mówię, jak były problemy z kręgosłupem, to teraz nie ma tego problemu, nie?
Przynajmniej miał, no bo jest łatwiej. To nie ma tego, no to spoko. A powiedz mi, jak ten system mocowania siodła, jeśli chodzi o sztycę, o ten konkretnie temat mi chodzi. Czy zdarzało Ci się, że to siodło się lekko przestawiło góra-dół?
Odkąd jeżdżę, już jeżdżę od kwietnia na tym rowerze, może marca, nigdy się nic z nim nie stało, nie? A już trochę kilometrów jeżdżę.
Aha, czyli się trzyma.
No w tamtym miesiącu 1300 kilometrów.
Ło, to dużo. Jak na miesiąc to jest naprawdę sporo.
No, no, także no jest spoko, tak, tak.
I spoko, nic się nie dzieje. Bo to jest też taki system, jeśli chodzi o całą tą sztycę w treku, że to nakładamy na to, co jest częścią ramy, nie?
Tak, dokładnie tak, tak jest.
Także jest to wchodzi na to.
Tak.
Ale Trek tak to robi, to z tym problemem akurat ludzie nie mają żadnych, z tego co słyszałem.
Myślę, że nie, że nie mieliśmy żadnych reklamacji ani nic, nie?
Mhm. I widzę, że masz ten sam system, jeśli chodzi o pomiar mocy i tarczę.
Tak.
Jaka to jest tarcza? Ile zębów?
52.
I tu też.
To dokładnie tak.
O, czyli na sportowo. Okej, dziękuję bardzo.
Dzięki.
Romek Smoleński, jeden ze współtwórców Road Racingu.
Cześć Bartek.
W Road Racingu już od 10 lat, Romek. Wiesz, że w ogóle mamy rocznicę w tym roku?
Trzeba imprezę zrobić.
To był 2014 rok, jesień.
Trzeba zrobić imprezę.
Koniecznie, koniecznie. Wspaniały kolarz, dzisiaj pierwsza grupa na długim dystansie, doświadczony bardzo kolarz z wynikami. Jedzie na Mistrzostwa Świata w tym roku do Danii, robi nogę, jest w trakcie budowania tej najwyższej formy. A pytanie dotyczy dzisiaj siodła i widzę, że Romek od lat jeździ na tym samym siodle. Cóż to za model?
To jest Specialized Romin szerokości 143 mm.
Z kanałem ulżeniowym.
Nie pamiętam dokładnie, chociaż to jest chyba jakiś albo tytan, albo karbon.
To będzie raczej tytan, jeżeli już, lub jakieś metalowe pręty, ale jest to Specialized Romin, czyli siodło, na którym między innymi ścigał się Peter Sagan i wielu zawodników sponsorowanych przez Speca.
Kiedyś miałem taką okazję, że poznałem gościa, który był bikefitterem Speca i polecił mi, spróbowałem i od tej pory już nie zmieniam siodełka.
Romek, a czy to nie było w Hiszpanii?
Tak, to było w Hiszpanii.
Gdzieś 2012 rok, 13.
Możliwe.
No, to mogło być tak dawno temu, bo mi o tym opowiadałeś.
<laughs> Czyli już w sumie 12 lat jeżdżę na tym siodełku i nie zmieniałem od tych 12 lat.
Okej, fajnie. Okej, Romciu, lecę dalej, dzięki.
Dzięki. Pozdrowienia Kamil, kuruj się i wracaj.
W pełni sił.
Czekamy na ciebie.
Dobra, hej. Okej, przedstaw się widzom kanału Road Racing, jeśli możesz.
Witam serdecznie. Jestem Paweł Dzidzi-Szewczuk, Team Bahrain Victorious. Oto
Okej, mam pytanie, jeśli chodzi o Twoje siodło. Czy coś zmieniałeś, jeśli chodzi o siodło stokowe? Widzimy, że jest to Prologo.
Prologo M5 Pass z dziurą w środku.
Mhm.
Szerokość tego siodła to wychodzi 140 mm. Bardzo przyjemne siodło, przynajmniej pode mnie, bardzo mi podeszło. Testowałem wiele siodeł. Żadne nie było tak dla mnie komfortowe i wygodne na dłuższe jazdy, zarówno płaskie, jak i górskie. Jestem bardzo zadowolony. Co prawda pręty tu są
Tiroxy.
Tiroxy, jeszcze nie karbonowe, ale przymierzam się właśnie kupić, szukam karbonowego w wersji bahrajnowskiej z logiem Prologo Q, ale jeszcze mi się nie udało.
Mhm.
Ogólnie szukam.
Ale wiesz co, czy to ma sens? Bo siodło z karbonowymi prętami jest sztywniejsze i mniej pracuje.
Zgadza się. Przyznam szczerze, że nie miałem okazji tego testować. Natomiast ten rower, jak widać, to jest Reacto, bardzo sztywna rama.
No właśnie, to jeszcze sobie dołożysz mega sztywne siodło, jak pójdziesz w karbon.
Dokładnie.
Chcesz tak?
Ogólnie taki mam cel, żeby to był rower sztywny przy zastosowaniu na szybkie, płaskie trasy, nie typowo górskie, nie typowo z dziurami.
Mhm. Jasne, jasne.
Natomiast tak, chcę, żeby to był bardzo sztywny rower, przy tym komfortowy, aero i do tego dążę.
To powiem Ci, że moja porada dla Ciebie w tym setupie, który masz, masz koła Mavica 60, tak?
Chwilowo tak. Ogólnie czekam na Visiony SL60.
To są mega koła, to Ci mogę polecić.
Zgadzam się.
Mój brat jeździ na takich kołach, tak jak mówię, ma taki rower jak Ty, ale <clears throat> na Shimano Dura Ace. I to, co w tym rowerze jest bardzo fajne, to po pierwsze aerodynamika, a po drugie mega kokpit. To jest kokpit, jakbyś coś o nim mógł powiedzieć?
Tak. To jest najnowszy kokpit firmy Evo 5D.
Vision Metron.
To jest, na ten rok wyszedł ten model 224.
Mhm.
To jest fajny, ponieważ on jest w dwóch rozmiarach w górnym chwycie. Jest to L oraz XL. To akurat mam L-kę zamontowaną w szerokości 42 cm oraz długości mostka setka, plus mamy tutaj widać gięcie na 10 stopni do przodu.
Mhm.
Dla mnie to jest idealne w połączeniu z tym rozmiarem ramy
A ile masz wzrostu, powiedz?
178.
Mhm.
Natomiast moja budowa,
Dosyć szeroka kierownica jak na ciebie.
przyznam, że nie do końca, ponieważ jak się mierzyłem na bike fittingu, moje ramiona są na 42,5 i dlatego dokładnie idealnie pasuje, dlatego większość by mogła powiedzieć, że za szeroko, ale do mnie idealnie pasuje.
A, no to masz też szerokie ramiona, to dla ciebie to idealnie pasuje. Pod twoją budowę jest ok.
Tak jest.
Tak, ja jestem, powiem Ci szczerze, sceptycznie nastawiony do zmuszania kolarzy do jeżdżenia na kierownicy u góry 36 cm.
Taka jest.
Prawdopodobnie kolarz jest wtedy szybszy, ale jaki to jest komfort, jakie to jest bezpieczeństwo jazdy? No dla amatora moim zdaniem średnie, dla zawodowca jak najbardziej, ale dla takich kolarzy jak my to tak średnio.
Dokładnie. Ja się bardziej...
Piękna maszyna w ogóle, muszę Ci powiedzieć, naprawdę świetnie się prezentuje.
Dziękuję.
Ta korba Srama też robi robotę.
Tak, to jest korba 170.
O, fajnie, krótsza trochę.
Tak, wziąłem w sumie taką korbę, ponieważ jeździłem całe życie na 172,5. Odkąd poczytałem trochę o testach, jak i Sile przełożenia na krótsze korby ma to sens według mnie, ponieważ mniejsze kąty występują w gięciu nóg, przez to mniej się męczymy. Ja przynajmniej tak zauważyłem u siebie, w górach w szczególności. I co prawda kadencja jest ciutkę szybsza, to jest krótsze ramię, ale komfort jest dla mnie osobiście lepszy. Ja w tym
No ja mam podobne doświadczenia. Moim ulubionym rowerem jest rower, w którym jest korba 165. Ścigam się na 170, ale na tej 165 po pierwsze robię wyższe średnie, zsiadam z roweru po 2 godzinach, 2,5 godziny w większym komforcie i tak odbieram moją przygodę ze 165. Natomiast jestem w stanie jechać na 170, nie ma jakiegoś dramatu, ale jest inaczej. Na pewno jest to zdecydowanie wyraźnie odczuwalne.
jest inaczej. Tak. Poza tym jeszcze do...
Bardzo Ci dziękuję za super ciekawy wywiad.
Proszę, nie ma problemu, służę pomocą.
Polecam się w przyszłości.
Tak jest.
Fajnie, trzymaj się, cześć.
Dziękuję również.
Okej, teraz mamy jeszcze jednego kolarza do wywiadowania. Tomek z Wrocławia, z teamu Elmar. <clears throat> Elmar to przepotężny team z Wrocławia. Ilu was tam jest? 30?
Będzie.
30.
Będzie albo więcej, jeszcze więcej.
Albo i więcej. No chyba największy team we Wrocławiu.
Tak można powiedzieć.
Na Dolnym Śląsku rywalizuje ilością kolarzy tylko z road racingiem.
Dokładnie.
Tomku, pytanie dzisiaj jest proste. W ogóle mamy tutaj rower Ridleya aerodynamiczny i oryginalne koła Zippa, które mają już swoje lata, ale to jest to, jak kiedyś Zipp koła robił. Fenomenalnej jakości obręcze, srebrne szprychy i srebrne piasty. Takie pytanie, zanim przejdziemy do siodła. Jak Ci się spisują piasty Zippa z tej generacji?
Nigdy nie jeździłem na lepszych kołach niż te.
Tak?
Tak.
I z piastami ok wszystko.
Okej. Raz był taki moment, jeżeli chodzi o przednie koło, bo cofnęli jak gdyby jak gdyby wycofali je i zmienili piasty i już w tym momencie już nie było problemu.
Rozumiem.
Także muszę powiedzieć, że
No, bo to z Zippem to tak właśnie bywało. Ale obręcze niesamowite, bo trwałe. Słuchaj, przejdźmy do tematu dzisiejszych nagrań i na jakim siodle jeździsz?
Selle Italia.
A model?
No nie powiem ci.
To będzie jakiś SLR pewnie.
Tak, SLR.
SLR, dokładnie. Z otworem ulżeniowym. Powiedz mi, czy kojarzysz szerokość tego siodła?
No nie kojarzę, ale 28 cm jest długie.
Czyli klasyczna długość. Jak z wygodą na siodle?
Jest ok.
Jest ok. No i tego się trzymamy.
Powiem tak, jeżeli mówimy o siodłach, to też trzeba wziąć pod uwagę i tutaj dla wszystkich taką radę mam, że są ćwiczenia, które jak gdyby na miednicę. I powiem szczerze, ja niejednokrotnie miałem jakieś problemy, jak zacząłem robić te ćwiczenia, proste ćwiczenia, od razu czułem ulgę i już nie czułem tego problemu w ogóle.
Tomek, mówisz o ćwiczeniach na mobilność miednicy.
Tak, na mobilność tak, zgadza się.
No to tak, to jest bardzo ważne, ja to potwierdzam. Sam takie ćwiczenia robię, bo mi to zalecił fizjoterapeuta i jak najbardziej te ćwiczenia mogą pomóc w dyskomfortach na siodle.
I polecam, naprawdę gorąco polecam.
Bardzo, bardzo ciekawa, fajna uwaga.
Bo różne są siodełka, nie? I ludzie podchodzą troszeczkę inaczej. To uważam, że powinni się przystosować do siodełka trochę na początku. Jeżeli rzeczywiście nie da się, no to trzeba zmienić, ale jeżeli cokolwiek zrobimy przed tym, jak siodełko kupujemy, to jest duży plus. Nie?
Przede wszystkim 80% dyskomfortów na siodle nie pochodzi od samego siodła.
Dokładnie, dokładnie.
To są błędy pozycji, słaba mobilność bioder, stawów biodrowych.
To oczywiście.
Jest wiele powodów, dla których może Cię krocze boleć, które nie mają nic wspólnego z samym siodłem. A ludzie pierwsze co robią, wymieniam siodło. I tak mają 8 siodeł z rzędu i na żadnym nie jest dobrze.
Tak, dokładnie.
Okej, dzięki Tomku, pozdrawiam.
Dziękuję nawzajem.